Przez siedemdziesiąt lat Pucharu, a później Ligi Mistrzów tylko trzynastokrotnie zespoły spoza top pięciu lig europejskich zdobywały to trofeum. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie ponownie na kanale Learn Football. Od kiedy Puchar Mistrzów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku przekształcił się w Ligę Mistrzów, tylko dwa zespoły spoza najlepszych pięciu lig europejskich zdobyły to trofeum. Dzisiaj więc przed Wami lista trzydziestu trzech klubów, które nie grają w najlepszych ligach, a potrafiły wyjść z grupy Ligi Mistrzów od dziewięćdziesiątego drugiego. Na ostatnim, trzydziestym trzecim miejscu znajduje się portugalska Boavista. Gdy grali w Lidze Mistrzów, czyli w sezonie dwa tysiące pierwszym dwa tysiące drugim, po wyjściu z grupy z drugiego miejsca, wówczas zamiast jednej ósmej finału czekała na nich kolejna faza grupowa. W tej drugiej nie mieli już tak łatwo, zajęli trzecie miejsce za Manchesterem United oraz Bayernem. Zespół ten wykształcił jednak paru przyszłych reprezentantów Portugalii, jak Petit, Bosingwa czy Ricardo. Również tylko jeden raz do drugiej fazy grupowej dostał się belgijski Anderlecht rok wcześniej. Wówczas dość sensacyjnie wygrali swoją grupę, zostawiając w tyle Czerwone Diabły, P S V Eindhoven oraz Dynamo Kijów. Niestety w drugiej fazie grupowej natrafili na Real Madryt, Lazio i Leeds United, z którymi już sobie nie poradzili, choć zdobyli o jeden punkt więcej niż Boavista. Dwójką snajperów byli wtedy w Anderlechcie Tomasz Radziński i Jan Koller. W tym samym roku dokładnie ten sam rezultat uzyskał również Sturm Graz. Klub z Austrii również wygrał swoją grupę, chociaż z ujemnym bilansem bramkowym. Osiągnęli również dokładnie taką samą ilość punktów w drugiej fazie grupowej, zostając za plecami Valencii i United. Największą gwiazdą był niewątpliwie pomocnik Markus Schopp, a bramki strzegł Polak Kazimierz Sidorczuk. Pora na zespoły, które z grupy wychodziły w bardziej współczesnych latach, gdzie zamiast drugiej fazy grupowej mieliśmy jedną ósmą finału. Pierwszą z tych drużyn jest turecki Besiktas, dla którego sezon dwa tysiące siedemnaście osiemnaście był jedynym, gdy wyszli z grupy. Co ważniejsze, wygrali swoją grupę, lecz odpadli po porażce jeden do ośmiu w dwumeczu z Bayernem. W zespole grali tacy zawodnicy jak Pepe, Ricardo Quaresma, Wagner Love czy Alvaro Negredo. Również z Bayernem w jednej ósmej przegrał trzy lata temu Red Bull Salzburg, jednak im udało się zdobyć w pojedynku z Bawarczykami o jedną bramkę więcej i zremisować. W fazie grupowej wyeliminowali Sevillę i Wolfsburg, przegrywając jedynie z francuskim Lille. Wielu z zawodników z tamtego składu trafiło potem za spore pieniądze do większych klubów. Karim Adeyemi, Benjamin Sesko, Luka Sučić, Noah Okafor.
Dużo mniej do awansu do ćwierćfinału zabrakło w ich jedynej próbie zespołowi Gentu, który dotarł do jednej ósmej w sezonie dwa tysiące piętnaście szesnaście. Wówczas połączyli doświadczenie z młodością, a zespół z takimi graczami jak Mbark Boussoufa, Moses Simon czy Matz Sels poradził sobie nadzwyczaj dobrze, eliminując dwa zespoły z top pięciu lig w grupie, czyli Valencję i Lyon. Zajęli miejsce za Zenitem, a w fazie pucharowej wyeliminował ich Wolfsburg. Nie wiem jak wy, ale ja jestem zwolennikiem usunięcia zasady bramek na wyjeździe. Gdyby nie ona, pojedynek Glasgow Rangers z Villarrealem w dwa tysiące szóstym roku zakończyłby się inaczej. Tymczasem szkocka ekipa w swoim jedynym sezonie, gdy wyszli z grupy, po wyeliminowaniu Porto i słowackiej Artmedii po dwóch remisach nie doszli dalej niż do jednej ósmej finału, a mieli wtedy gwiazdy jak Nacho Novo, Dado Prso czy Grek Kyrgiakos. Jednym z najbardziej sensacyjnych ćwierćfinalistów Ligi Mistrzów z pewnością był cypryjski Apoel Nikozja w dwa tysiące dwunastym roku. W tamtej edycji zwycięstwa odniosły z nimi tylko cztery zespoły: Real Madryt, Olympique Lyon, Szachtar Donieck i Wisła Kraków w kwalifikacjach. I patrząc na ich ówczesną kadrę, to zespół wygrywał im mecze, a nie indywidualności. Oprócz byłego piłkarza Legii Elio Pinto możecie nikogo nawet nie znać. A jak już jesteśmy przy Legii, no to właśnie pora na jedyny polski zespół w tym zestawieniu. Gdy dotarli do ćwierćfinału w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, był to czas, gdy w Lidze Mistrzów grał maksymalnie jeden zespół z każdego państwa, przez co więcej było szans na drużyny spoza top pięć, by zaszły tak daleko. I do osiągnięcia tej fazy wystarczyło im zaledwie pięć strzelonych bramek i dwa zwycięstwa. Sezon wcześniej takim samym wynikiem z Ligi Mistrzów odpadł jedyny w historii chorwacki klub, który wyszedł z grupy i nie jest to Dinamo Zagrzeb, a Hajduk Split. Ich szczęściem w fazie grupowej był brak trudnych rywali, może za wyjątkiem Benfiki. W drużynie grało wówczas trzech zawodników, z których każdy uzbierał ponad pięćdziesiąt spotkań w chorwackiej kadrze: Igor Stimac, Alojza Asanović i Milan Rapaić. Po swoim jedynym w historii wyjściu z grupy do ćwierćfinału dotarł również zespół ze stadionu Sukru Saracoglu, czyli Fenerbahce. W grupie przegrali tylko jeden mecz i zajęli drugie miejsce zaraz za Interem, a przed P S V i C S K A. Po rzutach karnych wyeliminowali Sevillę, by w ćwierćfinale zaledwie jedną bramką zdobytą w osiemdziesiątej siódmej minucie przegrać z Chelsea. W tamtym zespole Fener grał między innymi Roberto Carlos. Najlepszym zespołem spoza top pięciu lig, który tylko raz wyszedł z grupy, okazał się być I F K Göteborg ze Szwecji. Mistrz kraju w sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć dotarł do ćwierćfinału, gdzie wyłącznie bramkami na wyjeździe przegrali z Bayernem Monachium. Sezon był dla nich rewelacyjny, gdyż w grupie zostawili za swoimi plecami Barcelonę, Manchester United oraz Galatasaray, wygrywając ją. Nigdy więcej nie powtórzyli jednak sukcesu.
Wraz z Jerzym Dudkiem i Tomaszem Rząsą w składzie swój najlepszy wynik w historii Ligi Mistrzów osiągnął Feyenoord Rotterdam, który w dwutysięcznym roku dostał się do drugiej fazy grupowej, gdzie niewiele zabrakło im, by trafili do ćwierćfinału. Po raz drugi z grupy wyszli w tym sezonie, jednak nie przeszli fazy play-off. Wtedy, w dwutysięcznym roku, mieli atak napakowany gwiazdami Tomasson, Cruz, Somalia oraz Kalou. Klub Brugge. W tym sezonie po raz drugi w historii weszli do fazy pucharowej Ligi Mistrzów, jednak odpadli na etapie playoffów. Jedyny sezon, gdy dotarli do jednej ósmej finału, to sezon dwa tysiące dwudziesty dwa dwadzieścia trzy, kiedy zajęli drugie miejsce w grupie za Porto, eliminując nie byle kogo, bo Bayer Leverkusen i Atletico Madryt. Niestety, Benfica okazała się już dla nich za mocna i przegrali jeden do siedmiu w dwumeczu, kończąc przygodę z rozgrywkami. Dwukrotnie w fazie pucharowej był też portugalski Sporting. Trzy lata temu zajęli miejsce w grupie za Ajaxem, a Borussię Dortmund wyprzedzili lepszym bilansem bramkowym w pojedynku z niemieckim zespołem. Manchester City był dla nich za mocny w jednej ósmej finału, jednak w drugim spotkaniu udało im się wywalczyć remis. Niedługo później za wiele milionów klub opuścili między innymi Matheus Nunes, João Palhinha czy Pedro Porro. Na jedną z łatwiejszych grup natknęła się w dwa tysiące dziesiątym roku Kopenhaga, która pozostawiając pierwsze miejsce Barcelonie bez problemu uporała się z Rubinem Kazań oraz Panathinaikosem, awansując z drugiego miejsca. Ich walka o ćwierćfinał może nie była zacięta, natomiast porażka zero do dwóch i remis z Chelsea to przy różnicy potencjałów naprawdę bardzo dobry wynik. Bramkami na wyjeździe w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów w dwa tysiące czwartym roku odpadł z turnieju Lokomotiv Moskwa. A co mogło się stać, gdyby tak się nie stało? Przegrali z późniejszym finalistą A S Monaco. Drużyna była pełna wschodzących gwiazd rosyjskiej piłki, jak Siergiej Ignaszewicz, Dmitrij Syczew czy Marat Izmajłow. Co ciekawe, to najlepszy wynik klubu w historii europejskich pucharów, nie licząc Pucharu Zdobywców Pucharów. I kolejny rosyjski klub C S K A Moskwa, który w sezonie dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć awansował do ćwierćfinału, by przegrać z ówczesnym triumfatorem Interem Mediolan. W grupie wyprzedzili Wolfsburg i Besiktas, a w jednej ósmej finału po zaciętym boju wyeliminowali Sevillę. Był to, wydaje się, najmocniejszy w historii skład C S K A, które wówczas regularnie występowało w Champions League i jeden z dwóch przypadków, gdy wyszli z grupy. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku przez kolejne dwanaście lat aż jedenastokrotnie Rosenborg Trondheim grał w fazie grupowej Ligi Mistrzów. Z grupy wyszli zaledwie dwukrotnie, w tym raz w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku dotarli do ćwierćfinału, gdzie po trudnym pojedynku ulegli pełnemu gwiazd Juventusowi. Nie można jednak zapominać, iż w fazie grupowej wyeliminowali innego włoskiego giganta Milan, zajmując w tabeli drugie miejsce tuż za Porto.
Spartak Moskwa rozniósł swoją grupę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, wygrywając wszystkie sześć meczów przeciwko Legii Warszawa, Rosenborgowi oraz Blackburn Rovers. Zdobyli komplet punktów i aż piętnaście bramek. W ćwierćfinale nie dali natomiast rady francuskiemu Nantes, przegrywając zero do dwóch i remisując dwa dwa. Najważniejszym punktem tamtego zespołu był ich najlepszy strzelec Juri Nikiforow, zdobywca pięciu bramek. Nie byłoby to dziwne, gdyby nie fakt, że grał na stoperze. Kolejnym zespołem z kolei jest Sparta Praga i tu przechodzimy już do zespołów, którym wyjście z grupy udało się trzykrotnie. Ich najlepszy rezultat to porażka jeden do czterech w dwumeczu w jednej ósmej finału przeciwko Milanowi. Wcześniej w grupie pokonali Besiktas i Lazio, zajmując miejsce za Chelsea. Byli zespołem bardzo doświadczonym, a większość ich gwiazd, jak Poborski, Kincl czy Blażek, byli po trzydziestce. Również w jednej ósmej finału, ale zaledwie jedną bramką przegrał z Milanem szkocki Celtic w dwa tysiące siódmym roku, czyli w sezonie, w którym Milan zostawał później mistrzem. Tymczasem dopiero Kaka w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie w dogrywce dał im awans. W grupie Celtic był mocniejszy od Benfiki oraz Kopenhagi, a ja osobiście z jakiegoś powodu bardzo lubiłem wtedy oglądać w tym zespole wybitnego jak dla mnie rozgrywającego Japończyka Shunsuke Nakamurę. Swego czasu bardzo mocnym składem, jak również sporą gotówką dysponował rosyjski Zenit Sankt Petersburg. W sezonie dwa tysiące trzynaście czternaście dotarli do jednej ósmej finału, gdzie w dwumeczu przegrali zaledwie cztery do pięciu z Borussią Dortmund. Choć trzeba przyznać, iż faza grupowa była wtedy szalona. Awansowali z drugiego miejsca, choć wygrali tylko jedno spotkanie, gromadząc sześć punktów. Na ich szczęście Porto i Austria Wiedeń zdobyli ich po pięć. Czterokrotnie do jednej ósmej finału dochodziła szwajcarska Bazylea. Ich najlepszy wynik to dwa do pięciu w dwumeczu z Manchesterem City, przy czym wygrali rewanż dwa do jednego. W grupie znaleźli się w tabeli za Manchesterem United, a wyeliminowali C S K A oraz Benfikę. Drugim najlepszym strzelcem zespołu został wtedy prawy obrońca Michael Lang, a liderem był wówczas młody dwudziestoletni szybki snajper Dimitri Oberlin. Swój najlepszy wynik w historii w Lidze Mistrzów Szachtar Donieck osiągnął od razu za pierwszym razem, gdy wyszedł z grupy. W ich składzie były wtedy takie gwiazdy jak Mkhitaryan, Douglas Costa, Willian i Fernandinho, którzy potem za wielkie miliony odchodzili do najlepszych klubów świata. W grupie przegrali wówczas tylko jeden mecz z Arsenalem i zajęli pierwsze miejsce. Pokonali także Romę, ale Barcelonie nie dali już rady. Jak to jest dotrzeć do ćwierćfinału Ligi Mistrzów, trafić na Real Madryt i przegrać w dwumeczu trzy do pięciu? Na to pytanie z pewnością może perfekcyjnie odpowiedzieć turecki Galatasaray, który, uwaga, dwukrotnie, właśnie w jednej czwartej, właśnie z Realem i właśnie tym samym wynikiem odpadał z Champions League. Za pierwszym razem w dwa tysiące pierwszym roku, a następnie dwanaście lat później, gdy w zespole grali Didier Drogba, Wesley Sneijder czy Felipe Melo.
Do ćwierćfinału dotarł również w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Olympiakos Pireus, który uległ dwa do trzech Juventusowi po bramce w osiemdziesiątej piątej minucie meczu zdobytej przez trenera obecnie Antonio Conte. Wówczas faza grupowa wyglądała trochę inaczej i pewny awans do ćwierćfinału miał tylko zwycięzca grupy. No to Olympiakos wygrał z Dinamem Zagrzeb, Porto i Ajaxem. Jest to jednak jeden z klubów, które najczęściej odpadały w fazie grupowej w całej historii. Pora na najlepszą szóstkę i zaczynamy od półfinalisty Ligi Mistrzów z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Panathinaikosu Ateny. Grecki klub wygrał swoją grupę z Nantes, Porto i Aalborgiem, który zastąpił zdyskwalifikowane wówczas Dynamo Kijów. Następnie w ćwierćfinale pewnie pokonali Legię Warszawa, by w półfinale odpaść z Ajaxem. Kto był wtedy liderem drużyny? Polski snajper Krzysztof Warzycha. W tym samym sezonie, co wspomniany chwilę wcześniej Olympiakos, do półfinału Ligi Mistrzów dotarło ukraińskie Dynamo Kijów. To był zdecydowanie ich sezon i niewiele im zabrakło. Wyeliminowali Lens, Arsenal i Panathinaikos w grupie. Później w ćwierćfinale zostawili za plecami wielki Real Madryt, by dopiero w półfinale jedną jedyną bramką przegrać z Bayernem Monachium. Na pocieszenie królem strzelców został Andriej Szewczenko. Sześć razy z grupy wyszło P S V Eindhoven, czym otwierają nasze top cztery. Ich najlepszy wynik to podobnie jak dwa poprzednie zespoły półfinał. W tym przypadku jednak pech był jeszcze większy. W sezonie dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć, zakończonym legendarnym finałem w Stambule między Milanem a Liverpoolem, P S V przegrał półfinał z Rossoneri jedną bramką na wyjeździe. Kto wie, jak potoczyłaby się cała historia, gdyby nie jeden gol w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie meczu. Na trzecim miejscu Benfica, która choć aż osiem razy wychodziła z grupy Ligi Mistrzów, ani razu nie dotarła do półfinału, za to aż sześć razy potrafili dotrzeć do jednej czwartej. Najbliżej było w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy w zaciętym pojedynku przegrali w dwumeczu dwa do trzech z Bayernem Monachium. Kto był wtedy w składzie Benfiki? Może znacie: Ruben Dias, Ederson, Renato Sanches, Alejandro Grimaldo, Victor Lindelof i wielu innych. No i pora na dwa ostatnie zespoły. Oba te zespoły to triumfatorzy Ligi Mistrzów. Jako pierwszy Ajax Amsterdam, który dokładnie osiem razy w Champions League wychodził z grupy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku przeszli po kolei Milan, Salzburg, A E K, Hajduk Split, Bayern Monachium, a w finale trafili ponownie na grupowych rywali Milan, z którym wygrali po raz trzeci jeden do zera za sprawą Patricka Kluiverta. To był ich czwarty triumf w historii. Czas na dzisiejszego zwycięzcę. Aż piętnastokrotnie F C Porto wychodziło z grupy Ligi Mistrzów i pod tym względem jest niekwestionowanym numerem jeden wśród zespołów spoza top pięciu lig. Oczywiście kibice najbardziej pamiętają dwa tysiące czwarty rok, gdzie z Jose Mourinho u steru zostali drugi raz w historii klubu zwycięzcą Champions League, pokonując w finale trzy do zera Monaco. Co ciekawe, grupy nie wygrali. Byli trzy punkty za Realem Madryt, który odpadł później w ćwierćfinale.
A jeśli chcecie więcej takich ciekawostkowych materiałów, koniecznie zostawcie po sobie na dole komentarze, łapki w górę oraz subskrypcję. A ode mnie na dziś to wszystko, więc trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.